Władimir Putin po mistrzowsku ograł Donalda Trumpa, zamieniając jego własne ultimatum w swoje zwycięstwo. Na wielkiej geopolitycznej szachownicy właśnie wykonano ruch, którego obawiał się cały świat. Trump potwierdził, że piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Alasce usiądzie do stołu z Władimirem Putinem. Stawką jest zakończenie najkrwawszej wojny w Europie od dekad, ale Europa patrzy na to spotkanie z przerażeniem. ósmego sierpnia o północy minął termin ultimatum, które Trump postawił Rosji. Stany Zjednoczone zagroziły, że jeśli Kreml nie zgodzi się na zawieszenie broni, to nałożą miażdżące sankcje na Rosję i jej kluczowych partnerów handlowych, takich jak Chiny czy Indie. Termin minął ósmego sierpnia, a bomby wciąż spadają na ukraińskie miasta. Ale sankcji nie było. Zamiast druzgocącego ciosu Władimir Putin otrzymał zaproszenie na Alaskę. To spotkanie ma jeden nadrzędny cel: negocjacje w sprawie zakończenia wojny, która trwa od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Trump już teraz głośno mówi o swoim pomyśle na pokój, kontrowersyjnej wymianie terytoriów. Co to dokładnie oznacza? W praktyce to propozycja, w której Ukraina mogłaby oddać Rosji część swoich ziem, terytoriów, które Kreml już okupuje, jak Donbas, Ługańsk czy Krym, w zamian za zakończenie walk. To propozycja, którą Ukraina odrzuca z całą mocą, postrzegając ją jako nagrodę dla agresora. Jednak największym zwycięstwem Putina, odniesionym jeszcze przed wejściem na pokład samolotu, jest to, kto przy stole negocjacyjnym nie zasiądzie. Trump oficjalnie potwierdził, że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zalensky nie weźmie udziału w spotkaniu. To był twardy warunek Kremla. Rosja odmówiła udziału Zełenskiego i postawiła weto, a Biały Dom ten warunek zaakceptował. To pokazuje, kto w tej chwili narzuca reguły gry. Marginalizując Ukrainę w rozmowach o jej własnym losie, Putin fundamentalnie osłabia jej pozycję negocjacyjną i wysyła światu sygnał: to ja ustalam, z kim i na jakich warunkach będę rozmawiał. Analitycy ostrzegają, że Putin nie jest zainteresowany prawdziwym pokojem. Jego prawdziwym celem jest zmuszenie Stanów Zjednoczonych do ustępstw z pominięciem Ukrainy. Wydawało się, że Putin ma pełną kontrolę nad przebiegiem wydarzeń, ale wtedy Trump wykonał zaskakujący ruch na innej części geopolitycznej szachownicy, uderzając w czuły punkt Rosji.
The President of the United States, the President of the Republic of Azerbaijan, and the Prime Minister of the Republic of Armenia.
Zaledwie kilka godzin przed ogłoszeniem szczytu na Alasce Donald Trump stał w Białym Domu obok liderów Armenii i Azerbejdżanu, ogłaszając historyczne porozumienie pokojowe kończące dekady konfliktu na Kaukazie. To był potężny cios wizerunkowy dla Putina. Kaukaz to tradycyjna strefa wpływów Rosji, jej miękkie podbrzusze. Przez lata to Moskwa była tym głównym rozgrywającym. Sukces amerykańskiej dyplomacji w tym regionie to jasny sygnał, że Trump nie jest biernym pionkiem. Pokazuje, że potrafi skutecznie działać i odnosić zwycięstwa na terytorium, które Kreml uważa za swoje. To stawia całą sytuację w nowym świetle. Z jednej strony Putin odnosi ogromny sukces propagandowy. Samo spotkanie na Alasce jest dowodem, że Rosja nie jest izolowana na Europie międzynarodowej. Brak sankcji po ultimatum i wykluczenie Zełenskiego z rozmów to potężne ustępstwa. To wszystko sugeruje, że Trump uległ presji Putina, który mógł wykorzystać groźbę eskalacji konfliktu, by wymusić rozmowy na własnych warunkach. Z drugiej strony sukces na Kaukazie dowodzi, że Trump ma własne mocne karty. Pokazuje, że prowadzi wielowymiarową grę, w której jest gotów rzucać wyzwanie Rosji w innych częściach świata. Były ambasador U S A przy NATO Kurt Volker podkreśla, że Trump, zwiększając presję na członków NATO, by zbroili Ukrainę i siebie i grożąc sankcjami, buduje pozycję siły przed negocjacjami. To zmusza do zadania kluczowego pytania, czy Rosja naprawdę go przechytrzyła? Ale podczas gdy Trump i Putin przygotowują się do pojedynku, kluczowy sojusznik Ameryki, Europa, patrzy na to z rosnącym przerażeniem, bo z perspektywy Warszawy, Berlina i Paryża ta gra nie wygląda jak partia szachów, wygląda jak początek katastrofy. Reakcja Europy na wieść o planowanych rozmowach była natychmiastowa. W dniach dziewiątego i dziesiątego sierpnia w pokazie jedności liderzy Francji, Niemiec, Polski, Wielkiej Brytanii, Włoch, Finlandii oraz Komisji Europejskiej wydali wspólne oświadczenie. Jego przesłanie było jasne. Pokój na Ukrainie tylko z Ukrainą w rozmowach. To był dyplomatyczny policzek wymierzony w samą ideę szczytu na Alasce, który z definicji wykluczył Kijów. Krytyka lała się szerokim strumieniem. Prezydent Francji Emmanuel Macron napisał na portalu X: Ukraina walczy o wolność, nie można decydować bez niej. Szefowa unijnej dyplomacji Kaja Kallas poszła o krok dalej, nazywając rozmowy bez udziału Ukrainy i Unii Europejskiej wprost zagrożeniem dla bezpieczeństwa Europy. Dla europejskich stolic fakt, że Kreml był w stanie zablokować udział Zełenskiego, był ostatecznym dowodem na to, że Putin narzuca warunki, rozgrywając Trumpa. Europejscy liderzy stanowczo odrzucili też flagowy pomysł prezydenta na pokój. Premier Polski Donald Tusk i brytyjski premier Keir Starmer wprost stwierdzili: granice nie mogą być zmienione siłą. Linia frontu to punkt wyjścia do negocjacji. Europa zażądała zawieszenia broni i twardych gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, a nie nagrody dla agresora. W kuluarach europejskiej dyplomacji zaczęły krążyć historyczny i złowieszczy termin Jałta dwa zero. Liderzy obawiają się, że Trump i Putin, niczym wielkie mocarstwa w czterdziestym piątym roku, mogą podjąć decyzję o losie Ukrainy i strefach wpływów w Europie ponad głowami samych zainteresowanych. Wspólne oświadczenie było nie tylko wyrazem wsparcia dla Kijowa, ale także twardym ostrzeżeniem dla Waszyngtonu.
Oczywiście jest to blef, bo Europa obecnie nie jest w stanie przeciwstawić się U S A. Dobitnie to zobaczyliśmy, gdy Ursula von der Leyen zgodziła się na umowę handlową, w wyniku której Unia zapłaci piętnastoprocentowe cło na większość towarów eksportowanych do Stanów i zainwestuje w amerykańską gospodarkę sześćset miliardów dolarów. A co więcej, kupimy od nich energię za, uwaga, siedemset pięćdziesiąt miliardów dolarów. Zielony Ład zbiera swoje żniwo. A co z Polską? W tej grze znaleźliśmy się w szczególnie trudnej pozycji. Premier Tusk z jednej strony wyraził nadzieję na konsultacje ze Stanami, ale z drugiej nie krył, że Warszawa czuje się pominięta i zaniepokojona brakiem Zalensky'ego przy stole. Dla Europy obraz jest jasny. Wykluczenie Ukrainy to dowód, że Putin z powodzeniem narzuca swoje warunki, a Trump, jak to on, gra w swoją własną grę i co więcej, tylko on zna jej zasady. Ale to nie jest główny problem premiera Tuska. Obecnie ma on na głowie aferę, która może pogrążyć obecny rząd, dlatego kliknij w materiał na środku ekranu, by dowiedzieć się o tym więcej.